Cześć, dziś otwieram tani kalendarz z kosmetykami do makijażu z Action i chciałam Wam przypomnieć, że codziennie o godzinie 19 pojawiają się filmy z otwieraniem nowych kalendarzy adwentowych. Kupiłam go w sklepie stacjonarnym. Action niestety nie ma swojego sklepu internetowego, ale widziałam, że na Allegro sprzedają go nieco drożej, ale tak czy siak wrzucę Wam link do najtańszej oferty i wrzucam Wam również link do tego pięknego sweterka ze skrzydełkami, który mam na sobie. Jest on również w innym kolorze, więc sprawdźcie link w opisie. Opakowanie kalendarza w tym roku przepiękne. Mamy tutaj zorze i zapłaciłam za niego 75 zł, co wychodzi w przeliczeniu za jedno okienko około 3 zł. W pierwszym okienku znajduje się jakiś produkt brokatowy, ale czy to błyszczyk, czy to cień, zaraz się dowiemy. I tutaj mamy cień płynny do powiek. Właśnie tak myślałam pod względem koloru, że jednak do błyszczyku to mi to średnio pasuje. Taki dość metaliczny. Nałożę go na skórę, żebyście mogli zobaczyć jego efekt i naprawdę jest bardzo, bardzo świecący. Jeszcze Wam pokażę, tutaj mamy okienka, a z drugiej strony przepiękny taki obraz 3D właśnie z zorzą. I druga sprawa z tego samego sklepu, otwierałam już kalendarz pielęgnacyjny, jeszcze tańszy. Numer 2, okienko niestety bardzo malutkie i powiem Wam taki trik, jak kupować jeszcze taniej te kalendarze adwentowe. Sprawdzajcie gazetkę tego sklepu, bo bardzo często jest promocja na niego. Oj, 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 tutaj coś mi uciekło z innego okienka. A tutaj mamy temperówkę, wiadomo, pewnie pojawią się kredki do oczu, czy też konturówki, spoko, aczkolwiek no każdy chyba z nas ma temperówkę w domu, więc no taki zbędny gadżet. Jestem bardzo ciekawa tej trójeczki, bo jest to ogromne opakowanie. W ogóle ten kalendarz adwentowy co roku zawsze miał pudełeczko. Ja osobiście wolę pudełka, a później możemy sobie wykorzystać do czegoś innego ten kalendarz adwentowy. A tutaj mamy płatki hydrożelowe, nawilżające pod oczy, więc w sumie spoko, ale myślałam, że tutaj będzie raczej sam makijaż. Numer 4. Napiszcie mi koniecznie, czy kupujecie kosmetyki w Action. Jeśli tak, czy macie jakichś swoich ulubieńców, bo oni naprawdę mają dużo i do pielęgnacji, i kolorówki też. Kosmetyk to kremowy róż, płynny właśnie. Ciekawe, czy będzie też taki metaliczny jak opakowanie. Już Wam pokażę. Nie, zdecydowanie jest to po prostu zwykły róż. Oczywiście za dużo tego nałożyłam, ale ja myślę, że można też użyć to jako produkt do ust. Numer 5, no i zdecydowanie bardzo ciężko dostać kalendarz adwentowy z kosmetykami, jeszcze to do makijażu w takiej cenie, więc jest to naprawdę spoko propozycja, więc wybaczam im tutaj te gadżety. Mamy gąbeczkę do makijażu. Numer 6, no ja osobiście nie wyobrażam sobie makijażu bez gąbeczki, o wiele łatwiej mi się podkład czy też krem BB rozprowadza.
I tutaj mamy naklejki na paznokcie. Fajnie wyglądają, zwłaszcza te z brokatem, natomiast mi się wydaje, że ja mam w ogóle za szeroką płytkę paznokci, że to by było dla mnie za wąskie. No i to się tak nakłada, że to się nakleja i chyba jeszcze utwardza, nie wiem, jakąś taką, takim przezroczystym lakierem, topem. Nie wiem, używaliście czegoś takiego i czy wam się coś takiego sprawdza? Siódemeczka, choć ja zdecydowanie myślę, że lepsza jest opcja tych naklejek do paznokci niż sztucznych paznokci do naklejania, które w jednym z kalendarzy się pojawiły. A tutaj mamy chyba lusterko, tak mi się wydaje. Tak jest i bardzo fajnie właśnie, że grafika, że kolorystyka, wszystko ładnie nawiązuje do kalendarza. Numer 8 i tak w ogóle dla przypomnienia chciałam Was poprosić, że jeżeli lubicie moje otwieranie kalendarzy adwentowych, to będzie mi miło, jeżeli zostawicie kciuk w górę pod tym filmem. Możecie napisać też komentarz, jeżeli nie wiecie jaki, to napiszcie po prostu, nie wiem, 8, jakąś cyferkę. Także mamy tutaj, słuchajcie, produkt, rozświetlacz chyba mi się wydaje. Dokładnie tak, ale ja bardzo <laughs> lubię rozświetlacze nakładać też na całą powiekę. Lubię taki błysk. Uuu, ładnie. Rozcieramy, zobaczymy, jak to będzie się przedstawiało, ale wiecie co, ta konsystencja naprawdę jest fajna, kremowa, więc szczerze, super. Jako cień do powiek nawet myślę, że będzie lepiej wyglądał. Dziewiąteczka. No i jeśli macie koleżanki, które lubią kalendarze adwentowe, kosmetyki, to też będzie miło, jeżeli podeślecie im mój odcinek. Dobra, jedziemy dalej, a w środku to jest błyszczyk różowiutki. W pakowaniu widzę, że ma delikatne drobinki, ale zobaczmy, czy będzie widać je na skórze. Nie, raczej tak minimalnie taki delikatny kolor zostawia. Numer 10 i tak pomyślałam, co myślicie na temat takiego filmu Najlepsze rzeczy z Action, co polecam? Dajcie znać, bo mam kilka takich swoich perełek, które właśnie kupuję w tym sklepie, po które zawsze wracam. No tutaj fioletowa kredka. No kredki często się trafiają w kalendarzach adwentowych, ale w tym roku jeszcze fioletowej nie widziałam. Ciężko się ją rozprowadza, no ale może to kwestia chwilowego, słuchajcie, rozpoczęcia, że tak powiem. Ma takie delikatne drobiny, może jest taka bardziej satynowa, ale ten kolor jest bardziej śliwkowy niż w opakowaniu. Nie wiem. Wydaje mi się, że do mojego koloru oka może by to nawet ładnie wyglądało. Chyba nawet jestem bardziej do fioletowej kredki przekonana niż do niebieskich, a one się często w kalendarzach trafiają i czas na jedenastkę. Ciężko to otworzyć tutaj, żeby nie uszkodzić kalendarza, ale może jakoś się uda. Jak widzieliście, na opakowaniu był spoiler z paletką. No i nie jest to paletka. Są to chyba chusteczki matujące, bibułki, znaczy się, zaraz sprawdzimy, dokładnie tak, więc ostatnio zaczęły się pojawiać one w kalendarzach adwentowych. Dla mnie to jest taki zapomniany produkt, ale jak najbardziej na jakieś wyjścia i generalnie w ciągu dnia, żeby zebrać właśnie sebum. Numer 12, opakowanie bardzo ładne było tych bibułek.
Tutaj mniejsze okienko i są właśnie te naklejki, które już mieliśmy okazję gdzieś zobaczyć. I mamy tutaj dwa paseczki z naklejkami, gwiazdkami, śnieżynkami na paznokcie. Trzynasteczka. Czy kupiliście kiedyś kalendarz adwentowy z Action i czy byliście zadowoleni z tych kosmetyków? Jestem ciekawa. Ok, tutaj mamy takie usta. Na początku myślałam, że będzie to taka, nie wiem, mini podkładka do mycia pędzli. Czasem są też takie silikonowe szczoteczki właśnie do twarzy, więc wydaje mi się, że to może być to, albo po prostu potraktować to jaką taką szczoteczkę do ust zamiast peelingu. Nie wiem. <laughs> Ale śmiesznie to wygląda. 14. Ja co roku tak sobie myślę, że około 100 kalendarzy otwieram. No i nie pamiętam dokładnie wszystkich zawartości, ale jakoś mi się wydaje, że w tamtym roku ten kalendarz z kosmetykami właśnie z Action, z Max & More miał więcej kosmetyków niż tutaj gadżetów, bo tu jednak sporo tych gadżetów się pojawiło i mamy złotą kredeczkę, więc testujmy ją, zobaczmy, jak będzie wyglądała na skórze. O, zdecydowanie jest to przyjemniejsza konsystencja niż tamta fioletowa. No i takie złotko ładne, świecące. Numer 15, ale tak to jest w tych kalendarzach adwentowych, że najczęściej najfajniejsze rzeczy trafiają się na koniec, więc czekamy na te największe ostatnie okienka. A tutaj mamy kolejny rozświetlacz czy cień, zaraz zobaczymy. Zdecydowanie jest to cień do powiek. Kolor mi się jak najbardziej podoba, również jest taki bardzo przyjemny, kremowy i po roztarciu na skórze wygląda następująco. Fajnie, naprawdę ładnie się świeci. Szesnasteczka, coś cieniutka. Obawiam się, że tu może być, nie wiem, jakiś pilniczek. Oby nie. Chcielibyśmy coś innego. Ciężko się to otwiera. Chwila prawdy. Uwaga. Co tu jest? Pędzelek, okej. Taki języczkowy, choć ja myślę, że jednak te brokatowe cienie to łatwiej się rozprowadza palcem. Okienko numer 17, nieco większe. Ciekawa, jaka będzie zawartość. Chciałabym te cienie do powiek. A, dalej mamy jakieś gadżety. W ogóle powiem Wam, że widziałam gdzieś na necie właśnie takie perełki, że ktoś przyklejał gdzieś wokół oka i bardzo ładnie to wyglądało, więc może do czego byście wykorzystali takie oto naklejeczki. 18. Jest to tani kalendarz, więc nie można tu się czepiać, ale myślałam, że będzie tu więcej kosmetyków. Dobra, gadam o kosmetykach, mamy kosmetyk. Tym razem w niebieskim opakowaniu znajduje się baza pod cienie, więc jak najbardziej myślę, że przydatne, tym bardziej do takich brokacików. Numer 19. Uwaga. Oj, trochę niewygodnie się otwiera, ale... No i znów mamy tutaj gadżet. No powiem Wam, że dalej czekam na kosmetyki. Chyba będę nudna, będę się powtarzać, ale te gumki chyba są teraz jakieś, nie wiem, mega na topie, bo już w którymś kalendarzu właśnie dokładnie z takim wzorem się trafiają. Dobra, idziemy do 20. Jest tutaj nieco wyżej, więc sprawdzamy jej zawartość. Teraz już naprawdę poprosimy o kosmetyk.
I uwaga, pilniczek. Jak to się mówi, nie ma kalendarza adwentowego bez pilniczka. Bardzo często się trafiają. O ile jak kupujesz jeden kalendarz, spoko, ale jak masz już więcej, no to jest niezła kolekcja. 21, małe okienko, ale mam nadzieję, że zawartość będzie pokaźna. I mamy tutaj balsam do ust i na policzki, czyli również możemy go wykorzystać jako taki kremowy róż. Kolorek przedstawia się następująco. I sprawdzamy. Mam trochę długie pazury, ale mam nadzieję, że uda się nabrać. Tak jest. Oj, bardzo delikatny. Ja go prawie wcale nie widzę. Czas na warstwę numer 2. No, taki nijaki ten kosmetyk. 22. No już wielkimi krokami zbliżamy się do końca, więc po tym okienku zostaną nam tylko dwa. A tutaj jest jakaś saszetka. Ładnie wyglądająca. Czy to będzie maseczka do twarzy? Myślę, że jest taka możliwość. Mamy tutaj dokładnie maseczkę do twarzy w płachcie. Bardzo ładnie wygląda opakowanie. Nic więcej na razie o właściwościach nie powiem, no bo nie wiem, nie używałam. Numer 23, ale maseczki do twarzy w płachcie w Action są bardzo spoko. Jest bardzo duży wybór i fajne, niskie ceny. 23. Face and Body Glitter Gel, więc mamy tutaj żelowy brokacik do twarzy i do ciała. Zobaczymy jego drobinki. <laughs> Pierdzik. I uwaga. O, ale tylko widzicie, ja po prostu nakładam to tonami, ale jakby tak nałożyć delikatniej, to daje właśnie taki efekcik. Podoba Wam się? Ja to jestem brokatowa dziewczyna, więc wiecie. 24. Czekam tutaj na hit. Miała być paletka, więc już od razu Wam mówię, że tu będzie paletka. Tak jest. Kolory ładne, podoba Wam się, bo dla mnie naprawdę warta uwagi, ale zobaczmy, jak będą wyglądały na skórze, bo to też jest mega ważne. No, coś dzisiaj nie mój dzień, zbyt dużo rzeczy mi wypada. Zobaczmy może ten, ciekawi mnie, bo wydaje mi się, że ten brązowy był już bardzo podobny w tym oddzielnym cieniu, ale okej, niech będzie. Dwójeczka i trójeczka. <gasps> Zobaczcie, czy ja za mocno to naciskam, czy to są takie słabe te cienie. Nie wiem, bo ja jestem tak przyzwyczajona, że dużo nabieram. Czas na rozprowadzenie na skórze. Uuu, no pigmentacja naprawdę powalająca, fajne. Naprawdę fajne. Jeszcze zobaczmy sobie pigmentację jakiegoś matowego, więc nakładam go na skórę.
No, myślę, że też całkiem ok, aczkolwiek no te świecące mnie zachwyciły. I to są wszystkie kosmetyki z tego kalendarza. Szczerze, raczej mnie nie zachwycił, bo połowa to są gadżety. I zerknęłam sobie na tamten poprzedni film, ja Wam wrzucę linka, zobaczcie sobie z poprzedniego roku. No i były na przykład tusze do rzęs, szminki. Tutaj z produktów do ust był tylko tak naprawdę jeden błyszczyk, więc mogliby coś pokombinować. Więc niestety, ale powtarza się Wasza teoria, że w tym roku te kalendarze adwentowe niestety są nieco gorsze. Dla mnie osobiście ten z pielęgnacją był ciekawszy, jeśli chodzi o Action, więc dziękujemy Wam za oglądanie. Jeżeli podobał Wam się odcinek, poprosimy o kciuka w górę, a kto obejrzał do końca i ma ochotę napisać komentarz, zapraszam na napisanie niebieski. Zobaczymy, kto uważnie oglądał i widzimy się już jutro o godzinie 19. Buźka. Pa, pa!